Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja mam na imię Łukasz, a dzisiaj będą dwie latarki od marki ZorKryth, czyli Champ osiemnaście trzysta pięćdziesiąt oraz Champ czternaście pięćset. Zapraszam.
A zanim przejdziemy do bohatera dzisiejszego odcinka, zapraszam Was do sklepu prostor kropka com kropka p l, gdzie są do kupienia gadżety marki Knife Division. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam.
Tak się prezentują nasze latarki. Ta osiemnaście trzysta pięćdziesiąt, no czyli po prostu rozmiar ogniwa, jest aluminiowa z takim białym malowaniem, natomiast ta czternaście pięćset jest w wersji miedzianej. Swoją drogą, zanim przejdę do recenzji, to no stęskniłem się za wami, dawno nic nie było, bardzo was przepraszam, że kanał tak sobie wisiał na chwilę beze mnie, no coś tam się starałem do was odzywać przez Facebooka, no ale niestety trochę mnie choróbsko rozwaliło, potem z kolei wróciłem do roboty, a jak się wróci do roboty, to już wiadomo jak jest, zwyczajnie nie miałem kiedy nagrywać, ale nadrobimy to. I jeszcze też zanim przejdę do recenzji, to przypominam tylko tym, co nie wiedzą, że zbliża się C K, na którym na pewno będę, na pewno będę w sobotę, także jakby tam ktoś chciał podejść, piąteczkę zbić, jakąś foteczkę, może bym, o, grupową foteczkę może jakąś byśmy cyknęli, też byłoby fajnie. No i oczywiście jakby tam ktoś w koszulce Knife Division był oprócz mnie, też byłoby mi na pewno bardzo miło, ale też rozumiem, wydatki nasze nożowo-latarkowe i inne takie zużywają budżet, więc też was rozumiem, że nie ma pieniędzy na jakieś tam bzdury, pierdoły. Ale już wracając, wersja osiemnaście trzysta pięćdziesiąt, wersja czternaście pięćset. Jak mówiłem, te nazwy, te, te numery właściwie, to tak naprawdę chodzi o rozmiary ogniw. Tak się prezentują obie latarki. Tutaj sobie możecie zobaczyć teraz specyfikację jednej i drugiej. Tutaj wyjątkowo robię tak naprawdę recenzję dwóch latarek jednocześnie, bo jakby owszem, one się różnią od siebie, ale zwyczajnie chciałem je wam tak bardziej pokazać, bo samych latarek jeszcze nie można kupić. Tak naprawdę jakiś czas temu skończyła się dopiero akcja na Kickstarterze i one tak naprawdę dopiero będą w sprzedaży. Ja gdzieś tam trochę wcześniej je dostałem, tak, przyznaję się bez bicia, dostałem je za darmo. No ale to nie znaczy, że będą tylko i wyłącznie superlatywy, bo o paru rzeczach sobie powiemy. Najpierw przejdźmy sobie do tej osiemnaście trzysta pięćdziesiąt. Generalnie jedna i druga latarka, jak widzicie, bo to się kręci bardzo, ma dodatkowy taki spinner, więc jakby oprócz tego, że latarka no świeci, wow, no to dodatkowo jeszcze właśnie mamy ten spinner, żeby sobie gdzieś tam palce czymś zająć, można sobie pokręcić.
Tu mamy, jak mówiłem, aluminium. Są różne wersje generalnie. W jednej i w drugiej wersji są tam tytany. Nawet widziałem, że jest niby z żelaza, ale to jakby nie wiem. Musiałbym macnąć, żeby coś więcej powiedzieć, ale no normalnie, że materiał korpusu żelazo. I myślę, nie, kunia będę pod ten, jak to się mówi, że co się konia robi, co się? Podkuwał? Konia będę podkuwał, czy jak? No, no, no nie wiem. No nie wiem, w sumie nie wiem, czy się konia podkuwa żelazem. Dobra, zresztą nieważne. Może kiedyś się podkuwał. Dobra, Łukasz o latarkach mieć. No, więc jakby generalnie te materiały są naprawdę różne. Wiadomo, że wtedy w zależności też one też, yy, cena będzie też troszeczkę inna i jednocześnie dioda też jest inna. Tutaj mamy S S T czterdzieści, czyli jakby znana nam i lubiana generalnie dioda. S S T czterdzieści jest bardzo spoko. Mamy tutaj dosyć małe ogniwo, bo osiemnaście trzysta pięćdziesiąt jest dosyć małym ogniwem. Jednocześnie latarka mała nie jest, no ale jakoś tak sobie to wymyślili. To, co jest dla mnie trochę na minus, jakby już na dzień dobry, no to przede wszystkim wielkość tego ogniwa, bo jakby sama latarka nam generuje dwa tysiące sto lumenów i tutaj Was muszę zaskoczyć, bo nie jest to w trybie turbo, tylko w trybie high. Te latarki generalnie nie mają trybu turbo, więc one tam jakiś, znaczy jakiś, no o taki, jaki Wam teraz pokazuję, czas będą świecić w tym trybie high, no a potem sobie wiadomo troszeczkę zejdą, nie? Ewentualnie może tam bateria im siądzie wcześniej, zanim, zanim ten... No ale w każdym razie nie mają trybu turbo. No dwa tysiące w trybie high to jest generalnie całkiem nieźle, tylko jednocześnie kurczę tysiąc sto miliamperogodzin to generalnie trochę mało i jakby no rozumiem, no taka jest wielkość korpusu, no nie da się tu wcisnąć jakby większej baterii, no bo korpus zwyczajnie na to nie pozwala. Swoją drogą korpus właśnie. Jak możecie zobaczyć, to wzornictwo tych latarek jest dosyć ładne, coś nowego. Jakby ja też muszę tutaj jakby powiedzieć to, że no też nie oszukujmy się, to nie są takie latarki, że, że mam latarkę, która ma mi świecić, ma to być moja taka latarka robocza, tylko one też trochę wyglądają tak, żeby na fotkach też ładnie wyglądać. No nie oszukujmy się, moglibyśmy się starać się tutaj czarować, ale nie ma sensu. Cena niestety tych latarek właśnie też ze względu na to będzie zwyczajnie większa, bo za tą zapłacicie około siedemdziesiąt dwa dolarów, przynajmniej na obecną chwilę jest taka cena, tylko to nie jest też jeszcze do końca oficjalna cena, bo koniec końców jak te latarki pojawią się tak typowo na sklepie, u nich tam na stronie, to tak naprawdę cholera wie, jaka będzie cena. Na razie z tego, co gdzieś mi się tam y, obiło o oczy, to widziałem jakieś siedemdziesiąt dwa dolary, ale też nie wiem w jakiej konkretnie wersji, czy w wersji aluminiowej, czy w wersji tytanowej, czy jakiej tam sobie innej. I tak samo ta z kolei osiemdziesiąt trzy dolary, czyli wychodzi na to, że ta będzie za dwieście sześćdziesiąt cztery, a ta za trzysta cztery. Obie mają I P sześćdziesiąt osiem, przejdę sobie teraz do tej. Ta z kolei ma X-Lamp X M L Color Gen dwa L E D, o Jezus, długa nazwa. I jak możecie zobaczyć, tam jest taka Trzeba taki czarny kwadracik. No to właśnie to odpowiada z kolei za R G B, bo tak, ta latarka ma R G B, co Wam zresztą później pokażę, jak pójdziemy sobie na dwór. Tutaj z kolei sytuacja, jeżeli chodzi o ogniwo, jest jeszcze trochę gorsza, bo tu w ogóle mamy tylko tysiąc miliamperogodzin. Ja co prawda nie wiem, jaki konkretnie prąd generuje, znaczy wymaga, jakiego konkretnie prądu wymaga ta dioda tutaj, ten X-Lamp, X M L, coś tam. No ale generalnie tutaj lumenów mamy już sześćset, więc ani to dużo lumenów, ani jakiś ogromny, jakieś ogromne ogniwo. Cena dosyć spora, no wiecie, o co chodzi. Tutaj ktoś ewidentnie chce, żebyśmy trochę też zapłacili za to, jak ta latarka wygląda. No wiadomo, nie jest to taka dosyć, no nie oszukujmy się, ale jednak prosta konstrukcja jak w Wurkosie, jak w Sofirnie. Te latarki wyglądają trochę inaczej, bo jak mówię, one mają w jakimś tam stopniu też cieszyć to nasze oko, dodatkowo fajnie wyglądać na, właśnie na zdjęciach. Dodatkowo mają tego spinnera, o Jezu. No i to jakby też generalnie powoduje, że, że te latarki będą zwyczajnie przez to trochę droższe. Tylko właśnie, no jakby to, że mają cieszyć nasze oko, to jest jedna rzecz, ale to, że mają przede wszystkim działać, to jest rzecza, rzecz jeszcze inna. No i tak jak diodę, jak już mówiłem, S S T czterdzieści znamy, wiemy, jak ona świeci. Tak tego X-Lampa X M L, ja przyznam się bez bicia, nigdy wcześniej nie miałem z tą diodą niczego wspólnego, więc, yy, więc pokażę wam, jak to świeci. Jakby ja generalnie już wiem, ale zobaczymy, jak, so, jak to sobie świeci, pokażę wam, a potem zrobimy po prostu podsumowanie. Powiem jeszcze tylko jedną rzecz, latarki nie mają żadnych magnesów, mają jedynie, jak widzicie, taki oto klips. Swoją drogą nie wiem dlaczego, ale na zdjęciach na stronie te klipsy również się różnią, bo coś tam widziałem, że jedna, nie jestem, nie mówię, że akurat w tych modelach konkretnych, ale oto, to na przykład to, co mi się rzuciło w, w oczy, to to, że na przykład ten spinner na zdjęciach też jest biały, tak samo jak korpus. No tu akurat jest mosiężny, okej. Ale coś z tymi klipsami też było. W niektórych wersjach one są, te klipsy są zrobione chyba z takiego samego materiału jak korpus, tutaj jest inaczej. No także oprócz tego jeszcze <laughs> też, co ważne, waga. Jak też widzieliście na specyfikacji, ta waży sto trzy gramy z ogniwem, no powiedzmy, że jeszcze w miarę normalnie, ale już w tym przypadku sto pięćdziesiąt dziewięć gramów to już jest naprawdę dużo i tą latarkę czuć. Ona nie dość, że ma mniej lumenów, ma mniejsze ogniwo, to jest jeszcze cięższa. No wiadomo, no bo jest z miedzi, a nie z aluminium jak w przypadku tej. Ale no ja mam trochę mieszane uczucia generalnie, bo tak jak ja na przykład za nóż jestem w stanie dużo zapłacić, recenzowałem też w sumie drogie latarki, ale one coś więcej troszeczkę od siebie dawały. A tak po prawdzie to oprócz tego, że te latarki świecą, wyglądają trochę inaczej niż konkurencja i mają spinnery, to nie wiem, czy to jest tak naprawdę na tyle warte, żeby aż tyle za te latarki zapłacić. No sorry, no, no nie wiem, czy ogląda mnie teraz ktoś z tej marki ZorKryth, no ale no muszę być szczery, tak? Jak mówię, to, że one oko mogą cieszyć na fotkach, to jest jedno. Fajnie, że ta na przykład jest zrobiona z miedzi, bo rzadko generalnie takie latarki można kupić. Znaczy nie jest jakieś ciężkie do kupienia, tak? Ale no generalnie jest mniej. Najczęściej robi się albo z aluminium, albo z tytanu i to jakby te mają takie najbardziej wzięcie. Inne materiały już są rzadkością. I tak jak mówię, i to, że ona może fajnie wyglądać, fajnie gdzieś tam no, no wyglądać właśnie, no ale, no ale jak z tym światłem, nie? Jakby no, no, no trochę nie oszukujmy się, ale na tym świetle, no to tak jakbym kupił, nie wiem, piękny nóż, ale z dziewięć C R trzynaście C M V, czy jakiejś tam innej plasteliny. Wiecie, o co mi chodzi? No fajnie, no taki ładny ten, no i, i kupa. A jeszcze, żeby do tego kosztował na przykład, nie wiem, osiem stów, czy ileś tam. No tak wie, rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Że no, no cena niewspółmierna trochę do tego, co ta latarka od siebie daje. No latarka jak to latarka, no ma przede wszystkim super świecić. No to, to, to światło jest najważniejsze, tak? Może mieć jakieś dodatkowe bajery, jakieś tam, a to powerbank, a to jakieś tam, może jakieś tam, nie wiem, dodatkowe podświetlenie, albo tam, no jakby rozumiecie, o co mi chodzi. A tutaj ona po prostu wygląda inaczej niż zwykle, ma spinner i, i ta jeszcze dodatkowo ma tą, tą opcję, że może tym ma to R G B, ta nie. I to tyle. No tak. Ale zresztą dobra. Zobaczmy sobie, jak to świeci i zróbmy sobie podsumowanie. No i dobra, witam Was serdecznie, jesteśmy w terenie. Najpierw wersja osiemnaście trzysta pięćdziesiąt. I teraz tak, sobie włączymy. Ja muszę tylko się upewnić, żeby mieć maksa i minimum. Najpierw polecimy od minimum. Ok, dobra. Ten tak zwany spotlight, moonlight, jakoś tak to się nazywa. Yy... <laughs> Widać taką plamkę jasnego światła dosłownie. Yy, tak w sumie tak samo. Ja widzę to tak samo mniej więcej, jak wy to widzicie tu. O, widzicie to jak świecę. No to ja to widzę bardzo podobnie. Tu jest najgorsze jest to, że znaczy, znaczy najgorsze, no to jest generalnie dobre, nie? Ale jest płynne przejście, jeżeli chodzi o to światło. I najgorsze tylko jest to, że jak damy sobie troszeczkę wyżej i chcielibyśmy dać znowu wyżej, no to niestety on nam poleci w dół. No i dobra, teraz mamy już maksa. No i świeci dosyć przyjemnie. Światło raczej skupione z delikatnym gdzieś tam doświetleniem boków, bo mówię to tak, jak wygląda na żywo, bo jak patrzę, jak to wygląda w obiektywie telefonu, to nie, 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 to aż tak, aż tak fajnie to to nie wygląda. Generalnie świeci nieźle. Jeżeli chodzi o zasięg, obstawiam, że świeci na jakieś No, myślę, że ze sto do stu pięćdziesięciu metrów myślę, że myślę, że łapnie. No już wiadomo, to, ta, ta końcówka to już tak słabo, ale, ale widać, że gdzieś tam krzaczory na wprost oświetlam. I generalnie tutaj, jeżeli chodzi, dwuklikiem możemy jeszcze ewentualnie włączyć stroboskop i to tak naprawdę, jeżeli chodzi o bajery, to tyle. Zobaczmy sobie teraz tą mosiężną, wróć, tą miedzianą, Łukasz powiedział. No i dobra, tu sobie zrobię dokładnie to samo. Tutaj akurat jeżeli chodzi o te przeskoki światła, to już jest tak bardziej schodkowo. Przytrzymajmy sobie, to jest to najsłabsze, średnie. Aha, no tak, a tutaj dwuklik to mamy tak naprawdę na dwukliku przeskakujemy sobie na R G B. Teraz mamy ten tryb najmocniejszy, to sześćset lumenów i tutaj też w sumie jest mniej skupione niż w tej poprzedniej, co zresztą za chwilę wam je porównam, z też takim delikatnym doświetlaniem boków. No sześćset lumenów, więc to szału nie robi. Tutaj przede mną macie znak, za nim są jeszcze krzaki. Odległość strzelam, że z trzydzieści, no z pięćdziesiąt metrów max niech będzie. Chociaż nie powiedziałbym, że to jest z pięćdziesiąt, no może. No to w każdym razie je oświetla. No i teraz jeżeli chodzi o dwuklik, mamy R G B. No i tu wiadomo, przytrzymując sobie, zmieniamy sobie te kolory. Jakieś tam nawet możemy migać na różnego rodzaju kolory, ale tutaj akurat już nie mamy opcji, żeby to światło R G B rozjaśniać lub ściemniać. Po prostu mamy trzy kolory i to jest tyle. A nie, przepraszam, mamy jeszcze opcję. Spróbuję do tego wrócić, dajcie mi sekundę. No, używanie tego R G B jest trochę irytujące, bo to jest kwestia tego, że trzeba przytrzymać przycisk. Chcę wrócić do tego momentu, gdzie można było te kolory zmieniać. Już, sekunda. O, no i właśnie. A nie, to jest jakieś takie, nie wiem, dziwne to było. No ale generalnie mamy tam jakieś mignięcia, jeżeli chodzi o te kolory, czyli czerwony, zielony, niebieski, no red, green, blue oczywiście. Dobra, jedną mam na maksa, teraz uruchomię sobie drugą. Dajcie mi sekundę. Robię to wszystko jedną ręką.
Dobra, mamy to. Mam obie i już Wam pokazuję, jak się to prezentuje. Słuchajcie, na lewo mamy S S T czterdzieści, na prawo mamy tą X-Lite, coś tam, coś tam. Generalnie na lewo mamy tą osiemnaście trzysta pięćdziesiąt, a na prawo mamy tą czternaście pięćset. No, myślę, że różnica jest widoczna gołym okiem. Zobaczcie, tak oświetla nam ten krzak czternaście pięćset, tak nam oświetla osiemnaście trzysta pięćdziesiąt. No, różnica jest kolosalna. Jednak dioda S S T czterdzieści to dioda S S T czterdzieści. Ja osobiście bardzo ją lubię. Wiele osób też ją poleca i ja się nie dziwię, bo ona robi naprawdę wspaniałą robotę. Jeżeli chodzi o temperaturę tych latarek, no bo coś tam się nimi teraz bawię, yy, powiem Wam, delikatnie czuć gdzieś tam to, tą temperaturę. Nie jakoś bardzo. Nie powiedziałbym, że się bardzo nagrzewa. Na dworze też nie jest jakoś ultra, ultra chłodno, żeby miało jakoś bardzo szybko je wychładzać. Są delikatnie ciepłe. No to do podsumowania.
No i dobra, widzieliście, jak świeci. No to S S T czterdzieści akurat fajnie świeci, no ale no dwieście sześćdziesiąt cztery złote? Chyba nie. Ta świeci, nie, no nieźle generalnie. Znaczy generalnie one obie no, no nie najgorzej świecą, tak? Ale hmm, chyba nie w tych pieniądzach. Sorry, chyba nie w tych pieniądzach. No bo jak mówię, no okej, no ma trochę inny korpus, jak mówiłem wcześniej, ma trochę inny korpus, no ma tego spinnera. No i tak bidnie trochę, jakby wiecie, o co chodzi. No trzy stówy to też nie jest Bóg wie ile, tak? No niektórzy długopisy za tyle potrafią kupować, hehe, patrz Łukasz. Ale, ale w długopisach to jest trochę inaczej tam, no bo tam jak się płaci za ręczną robotę, to też jest troszkę inaczej. A tutaj tak... Nie wiem, ja powiem wam, że jestem chyba trochę na, na, na nie. Nie wiem, a co wy sądzicie? Piszcie w komentarzu. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o dzwoneczku, łapce w górę. Nie zapomnijcie wpaść też tam na moje wszystkie social media i jak zwykle widzimy się wkrótce. I przypominam o cekę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!